No to właśnie widziałem, że się...
Jak to wygląda, nie? No,
Widziałem, że się mocno jakby wyłączyłeś na chwilę, no.
nie, wiesz co, bo myślę nad całą sprawą, bo jest to w takie, to jest ogólnie w chuj przykre, jak gdzieś zaczyna ci wychodzić i wiesz, i pojawi się ktoś, kto wyciągnie stare jakieś rzeczy, jak miałeś 19 lat. Jak miałem 19 lat, miałem wypadek samochodowy. Miałem wypadek samochodowy, w którym jechałem ze swoim kolegą. Mój kolega miał złamaną rękę. I pan, który jechał z naprzeciwka, bo miałem wypadek czołowy, gdzieś tam coś rozmawialiśmy, ja się zagapiłem i po prostu częściowo ja zjechałem na jego pas, on częściowo zjechał na mój, on ściął zakręt, była droga polna. Uderzyliśmy w siebie przy bardzo dużej prędkości. Następnie ja wylądowałem w szpitalu, straciłem czucie w stopie, miałem połamaną rękę, mój kolega miał rozciętą głowę tutaj, miał połamaną rękę, złamaną rękę tutaj. I następnie jest sytuacja taka, że gdzieś tam trafiłem do szpitala. On został w tym szpitalu trochę dłużej, bo później miał gorączkę. Był chory, po prostu zachorował, do tego miał gorączkę i został powyżej tygodnia w szpitalu. Więc ja musiałem w sądzie odpowiedzieć za to, że doprowadziłem nieumyślnie do uszczerbku na zdrowiu swojego kolegi. Z winą się nie zgadzałem, byliśmy na jednej rozprawie, pojechałem na zeznania i na tych zeznaniach powiedziałem, jak było. Powiedziałem całą prawdę, jak ja to widzę, kierowca ściął zakręt i tak dalej. I wtedy dostałem informację, że pan ogólnie ma bardzo duże znajomości. Taką dostałem informację. Nie będę mówił, kto prowadził tą sprawę, bo to jest sprawa, która jest naprawdę... Kosztowało mnie to bardzo dużo zdrowia, bo zniszczyło to moje marzenia, jakiekolwiek odnośnie mojego życia, czy tam kariery piłkarskiej i tak dalej, i tak dalej. I co? Przyjechałem na drugie zeznania. Na drugich zeznaniach pan z samochodu przedstawił mi, znaczy na drugich zeznaniach. Zeznania w ogóle pana z samochodu naprzeciwko zostały zmienione i okazało się nagle, że pan ma połamane żebra, ale wyszedł po 2 dniach ze szpitala. No coś mi tu ogólnie nie grało w całej sprawie. I co? Stanąłem przed sądem, dostałem wyrok w zawieszeniu i miałem do wyboru albo powiedzieć, że mój kolega, że gdzieś tam, że mogłem powiedzieć, że mój kolega nie miał pasów, czy że miał pasy i tak dalej, i tak dalej, bo ja odpowiadałem za ten uszczerbek na zdrowiu, nie? Ale bardzo chciałem, żeby cała sprawa została bardzo szybko zamknięta, bo kosztowało mnie to bardzo dużo zdrowia i Po prostu przyznałem się do winy, bo dostałem już, jak pojechałem, pierwszą propozycję dostałem tam, no tam horrendalne w ogóle sumy, kwoty i tak dalej, i tak dalej. Cała ta sprawa mega śmierdziała. Pan, z którym się sądziłem w ogóle wtedy, gdzieś tam leżałem zakleszczony w samochodzie półtorej godziny, wzbitym pedałem w stopę, z połamaną ręką. Pan mi zamknął drzwi w ogóle, mówiąc, co ty zrobiłeś. Nie, w ogóle za to nikt nie został pociągnięty do żadnej odpowiedzialności. I rok później przyszedłem do innej pani prawnik, bo to się bardzo za mną wszystko ciągnęło. Przyznałem się do winy, wziąłem, zapłaciłem grzywnę, dostałem tam wyrok w zawieszeniu. Poszedłem do pani, innej pani prawnik i pani prawnik, ciągnąc dalej tą sprawę ze mną, powiedziała, że poszedłem do bardzo złego innego prawnika, który nie zajmował się w ogóle sprawami karnymi, zajmował się rozwodami i on prowadził moją sprawę, właściwie był radcą prawnym. Powiedział mi, że rzeczy, które mi są zarzucane, są takie jak są i są odpowiednie. Ja poszedłem do dobrej pani prawnik, zapłaciłem za nią tam kilka tysięcy złotych i co? I ona mówi, że Kuba, to jest wszystko, co tu się dzieje wokół ciebie, to w ogóle nie powinno się wydarzyć. To w ogóle się nie dzieje, nie? No i gdzieś tam padłem w bardzo dużą ofiarą, jako młody chłopak, kurwa, to było Arek 5 lat temu. Jako młody chłopak padłem jakąś ofiarą po prostu systemu, nie? Jakiegoś systemu prawa. Dlatego gdzieś tam się zawsze śmieję z tego. Zapomniałem o tym, totalnie jakby nie biorę w ogóle pod uwagę gdzieś tam tego okresu życia, bo to był dla mnie bardzo trudny, w ogóle straszny okres mojego życia. Wiesz, życie mi się ogólnie zawaliło wtedy, stary. No, ja pracowałem wtedy po 16 godzin w sklepie monopolowym i wiesz, no to było, miałem bardzo trudne i smutne życie w tamtym okresie, nie? I nie jestem w stanie zrozumieć, jak ludzie, kogo może mogą boleć takie rzeczy, żeby gdzieś wyciągać jakieś takie naprawdę stare śmieci. My mówimy gdzieś tam, obrażamy się z Hubertem o filmach sprzed roku, sprzed dwóch, gdzie powiedziałem, że wszystkie prywatne rzeczy gdzieś tam Huberta zachowam dla siebie i z nim o tym porozmawiam. I dzwoni ktoś, próbując mi gdzieś napluć w twarz, ale to nie jest pierwszy raz, bo donate, nie wiem czy wiesz, odnośnie, jak już zostało powiedziane, fagaty, też był stosunkowo ukierunkowany do mnie. Nie zostało w tym donate'cie napisane, czy łączyło cię coś, czy było coś, tylko czy Kuba Nowaczkiewicz zdradził z tobą swoją dziewczynę. Tak to wygląda. Komuś bardzo na tym zależy.
Ale gdzieś tam w sumie, tak szczerze mówiąc, to mi ulżyło, że mogłem to w końcu gdzieś tam powiedzieć w sumie, bo zapomniałem o tym i no i tyle.
No to widzisz, jakby najważniejsze, teraz już tak bez żartu o Burnejce, ale najważniejsze, że wyszedłeś z tego twardszy i jesteś tutaj, siedzisz, masz fanów, wiesz, masz fanów, którzy cię wspierają i którzy za tobą pójdą.
No, zmieniłem swoje życie całkowicie, nie?
No i najważniejsze jest to, żeby każdego dnia być odrobinkę lepszym i po prostu dawać siebie więcej. I niech tak po prostu będzie. Jakby też życzę ci, żebyś jakoś wyszedł z tego, no bo to na pewno musiało być dla ciebie bardzo ciężkie. A tym